Witam Was wszystkich serdecznie w już kolejnym odcinku Laboratorium. Teraz dziś zajmiemy się drugą częścią tych eksperymentów z trawą. Żeby nie marnować czasu, zaczynam już tutaj... Oj, <laughs> tak, nie marnować czasu, nie włączyłem maszyny. Czasem tak bywa. I tutaj zaczynamy po prostu od koszenia tej testowej łąki, która jest pełna chwastów. Ale tu muszę uważać, bo w moim testowym polu zostawiłem ten kawałek namalowanej trawy. Nie chciałbym tam kosiarką czegoś złapać. Mówiłem wcześniej, kosiarki mają to do siebie, że łapią tutaj w tym zbiorniku resztki trawy. I to tak, jak ktoś grał w farminga, to wie, że jeżeli gdzieś tam na jakiejś granicy, która nie należy do nas, czy też na granicy pola, która nie należy do nas, nieraz jest tak, że kosimy, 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 nic nie widać, wjeżdżamy na nasze pole i nagle aż kosiarkę podnosi do góry, bo tyle tego zostało złapane. Dobra, tą kosiarę ustawię już na polu numer 2, a w międzyczasie polecę po tego na przykład John Deere'ka i przyjadę nim tutaj z tą właśnie zgrabiarką, największą też przy. Ale jeżeli chodzi o zgrabiarki, to na pewno zrobię osobny odcinek, w którym je wszystkie ładnie porównam do siebie. Mówię, nie wiem, czy w tym odcinku uda mi się już tutaj wszystkie jakby pola przygotować do tego porównania, czy też zacznę porównywać, ale myślę, że najrozsądniej będzie najpierw właśnie wszystkie poprawiać, skosić. Włączę do tego pracownika, bo jest kilka rzeczy w farmingu, które pracownik jednak może robić. I że tak powiem, no nie powinien chyba mi tam niczego popsuć, bo to jednak jest tylko i wyłącznie jazda w przód.
i zbieranie tej trawy w wałek, tak jak mu ustawiłem. A my tutaj kosząc obok możemy sobie zobaczyć, jak mu tam się udało wykonać robotę. Ok, skończył pracę, ładnie podniósł wszystko do góry, czyli możemy z niego skorzystać. Tak jak pamiętacie, na polu numer 2 mamy trawę, która jest bez chwastów, wieziona jest bezpośrednim porównaniem do tej trawy obok, która była z chwastami. Jeszcze tylko tak szybko sprawdzę, czy to jest na pewno nie nawiezione. Nie, tak, nie nawiezione jest. Bo te paski nawiezienia, które widzicie, tak tutaj się ucina, bo tak jak Wam już wcześniej mówiłem, właśnie taki ciekawy efekt jest trawy, że trawa nienawieziona po pierwszym cięciu nagle staje się w magiczny sposób nawieziona. Tak naprawdę fajna sprawa, każdy powinien z niej skorzystać, bo to jednak o ile w późniejszej grze to nie jest żaden problem, nawożenie i to, że nas stać na to nawożenie, to na początku jakby ktoś tam chciał parę tysięcy oszczędzić, to zawsze można zrobić właśnie w ten sposób, że tą trawę najpierw zebrać pewnie niższy plon, tego się dowiemy po tym eksperymencie, ale jednak później mamy darmowe jedno nawiezienie. No, mówię, z eksperymentu także wyjdzie, czy się opłaca nawozić, czy nie, w jaki sposób. Dobra, tu dokończymy, bo widzę, że pracownik był leniuszkiem i stwierdził, że on tam nie będzie dalej jechał. Teraz mam takie podejrzenie, czy... Bo jak widzicie, to właśnie jest za tym polem testowym, nie? I takie podejrzenie, czy on tu przypadkiem niczego z siebie nie wyrzuci. Sprawdźmy to lepiej, żeby nie było później, że tutaj czegoś nie dopilnowałem. Ale nie. Ładnie zgrabiłem do końca. Po prostu ta zgrabiarka przesuwa to wszystko też troszeczkę bardziej do tyłu, dlatego nie widać tego ogorka z przodu. Jak tutaj wyżej ta trawa wystaje jednak. A tutaj z drugiej strony jest właśnie odwrotnie, tak wszystko wystaje. No dobra, znów tego pracownika tutaj możemy do tej roboty zatrudnić. A sami kosimy pierwszą namalowaną trawę. Jeśli się nie mylę, to chyba tą szerszą, ale no zobaczymy zaraz. Bo która z tych jakby trawy jest odrobinę szersza od tej obok, ale to akurat uważam, że jeżeli tak faktycznie to ma znaczenie to malowanie, tego jeszcze nie wiem, To jeżeli ma znaczenie, to wiadomo, że ta, która była malowana trawa po namalowaniu linii, powinna dać wyższy ten. O, widzicie, o tym właśnie mówiłem. On tutaj na końcu pola już stwierdził, że kurczę, nie wolno mi tam niczego pewnie kosić czy coś robić. Nie wiem z jakich powodów, ale dopiero jak zakręcałem, to wyrzucił ten cały urobek, który miał w sobie. Nie, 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 pan pracownik, stop. Dobra. Na szczęście nie pomieszał niczego, po prostu mam tutaj takie kawałki. Ale właśnie z tymi pracownikami trzeba uważać. Zresztą ogólnie on nie zrobił niczego złego, on potraktował to jako jedno duże pole, no bo ja sobie namalowałem te wszystkie małe poletka na jednym dużym polu numer 21. No i po prostu zobaczył, aha, mam duże pole, no to dalej do roboty. Tak jak powiedziałem, z tego samego powodu, żeby ta maszyna wszystko wyrzuciła jak trzeba, to cofnąłem. Już ustawiłem kolejne przyczepy, tak jak wam pokazałem w poprzednim odcinku, które będę używał do zbierania. No i przez to w zasadzie muszę teraz tak na okrągło jechać. No ale mówię, chciałbym troszkę sobie pośpieszyć, bo jednak chciałbym robić nie wiem ile odcinków z tej trawy. Mam nadzieję, że uda się nam zamknąć dwóch. Jeżeli nie, to być może też jakąś małą edycję wprowadzę, że jednak tą trawę na przykład, no to całe koszenie troszeczkę skompresuję. Dobra, ustawiamy się tutaj tym tutaj New Hollandem. No, widzicie, jak mu nie pokażesz, co ma robić, to stwierdza, że już skończył pracę. Dobra, jest na środku, jest między tak, jest. Odpalamy pana pracownika, a nie, ach. A tego nie wiedziałem, widzicie, też się dowiedziałem z tego eksperymentu czegoś więcej, a mianowicie tego, że pracownik nie pracuje na trawie namalowanej. Dla mnie to naprawdę nowość, bo akurat jeżeli chodzi o sam farming i grę w niego, to ja po prostu lubię to, no lubię koszenie trawy, w ogóle zbieranie trawy, belowanie trawy bardziej niż zboża. Zawsze jest więcej roboty, bo to musisz zgrabić, no wiadomo, że jak korzystam z tej kosiarki na całym, no to już nie grabię później po fakcie, ale tak czy siak jest bardzo fajna sprawa, według mnie. Cała robota przy trawie. Czyli te bele, zbieranie tych bel.
To zboże to wiecie, tak naprawdę wpadamy na pole kombajnem w późniejszej etapie gry z takim dużym headerem. Obcinamy wszystko, wrzucamy do tej przyczepy, a później patrzymy, w którym tym skupie jest najlepsza cena i tyle. Nie? Dobra, kolejna trawa, czyli dwie pomalowane już ściąłem. To jest trawa, która ma chwasty, ale jest chyba, tak, ma chwasty. Aha, no tego nie widać, a nie, też można to zobaczyć, jak wyłączę zachwaszczenie. Tak, ona jest też, jak widzicie, przed cieciem. Oj, tam prawie wjechałem w to pole, mógłbym wynik popsuć, ale ona jest przed zachwaszczeniem, też była nawieziona. O, i teraz przez to pokazywanie zostawiłem trochę trawy tutaj, ale już jest zebrana. I teraz trzeba właśnie bardzo uważać, bo gdzieś tam, kurczę, było... Aj, tak jest, tutaj też ściąłem kawałek. Dobra, czekajcie, tu trzeba pamiętać, żeby tego tutaj jednak nie brać pod uwagę, bo to jest, tak jak widzieliście z tego kawałka tam na zewnątrz. To tak naprawdę dobrze tutaj zrobiłem, tutaj cofnąłem i zostawiłem kawałek, bo bym, nie daj Boże, pomieszał jakąś trawę i to wtedy byłoby raczej słabe. No dobra, to nie ma co tak aż przesadzać z tą prędkością, lepiej zrobić rzetelne badania niż szybkie. Powiem wam, że sam jestem ciekaw. O ile to ten eksperyment z ilością trawy zrobiłem wcześniej i się bardzo zdziwiłem. Powiem wam szczerze, że grając sam, no to gotowe, gotowe, pierwszy rzut, trawa, jedziemy, zbieramy. Ale gdybym wiedział, że wystarczy poczekać tam te parę godzin dłużej w grze i mamy wtedy dużo większy jednak plon, no to kurczę, to bym jednak to robił. No tak się troszeczkę sfrajerzyłem. No bo wiecie, jak gramy na początku, no tam prawda jest taka, że no nie ma trochę co robić w tej grze. Czy ja znów tutaj zahaczyłem o trawę? O ja, to ja tam też zahaczałem. No nie, no nie wierzę w to.
Ale nie będę tego eksperymentu jeszcze raz robił. Teraz to na odcinku, trudno. Po odcinku po prostu zweryfikuję to, jeszcze raz wszystko skoszę, bo już nie chcę was zanudzać kilkakrotnie. Po odcinku też zweryfikuję, że to ma wpływ, ale to dobrze wiedzieć, że bo jeżeli tak było, to ja tam przysiądę się na tą zgrabiarkę, dojadę do końca i zobaczę, czy gdzieś tam mogło dojść do jakiegoś drobnego zakłamania wyniku. Ale z tego co kojarzę, to przy pierwszych dwóch to raczej nie było tej sytuacji, że ja tam zahaczałem na zakręcie tą lewą stroną kosiarki. W sumie teraz jak myślę, że w ramach bezpieczeństwa to można byłoby ją w ogóle przełączyć nie na pokos, tylko po prostu, żeby ona chodziła tam. No dobra, czekajcie, wysiądę teraz z silnika i szybko się przejdę. No więc tak, ta trawa, tu leży na pewno jest od tego. Tu jest cała, tu jest cała, tu jest cała. Okej, uff. Czyli jak naprawdę na początku uważałem, później troszeczkę się przestałem uważać. I teraz dwa kawałeczki, czy to są gdzieś od jakiejś trawy? Tak, tutaj widzicie chyba. Tak, wykosiłem chyba kawałeczek. Czy to w ogóle jest widać na tym tutaj? Tu kropeczka jest, widzicie? To jest cała kropeczka. I tutaj obok też jest kropeczka taka fioletowa, czyli tak naprawdę wszystkie te tutaj trawy, które leżą poza, należy ominąć szerokim łukiem, że tak powiem. No, dobra, do góry, wyłączamy. No, też jest w ogóle ważne, też zwróciłem uwagę na to niedawno, przy okazji tej kosiarki, znaczy Boże, zgrabiarki, że jednak ta zgrabiarka, jej nawet jak jest podniesiona, ale dalej pracuje, tak jak przejdziemy, no w sumie to jest logiczne, jak przejdziemy nawet jakimś wyższym wałkiem czy czymś innym, to ona też to złapie. Tylko dla bezpieczeństwa ja tam wyłączyłem, żeby przypadkiem nie złapała tej trawy, i tutaj nam po prostu nieprawidłowości w wyniku nie, do nieprawidłowości w wyniku nie doprowadziła. Patrząc kurczę na czas, to w tym odcinku raczej zdążę wszystko skosić, zgrabić, a w kolejnym odcinku będę już musiał zbierać to i wtedy pewnie uzyskamy ostateczny wynik całego testu. Dobra, przełączam się teraz na kosiarę, skoczę do końca.
Ok. To jest to i nam zostało teraz ostatnie poletko. Ostatnie poletko jest z trawą, która jest nawieziona podwójnie, czyli de facto to jest taka trawa, która jest, powiedzmy, no, oj, w farmingu nie da się lepiej czegokolwiek uprawić. W tym przypadku nie da się lepiej uprawić trawy niż to, że nawieziemy ją podwójnie, że gleba nie ma tam żadnych innych mankamentów, że nie wymaga zaorania, nie wymaga wapnia, nie jest zachwaszczona. No i mówię, od poprzedniego odcinka wiem także, że doszedł też ten aspekt, która jest faza gotowości do zbioru. Tak w ogóle się z trawą najprawdopodobniej będę robił jeszcze jeden odcinek, bo albo może poza odcinkiem to zrobię, zobaczę. Bo w tym wszystkich eksperymentach ciekawi mnie jeszcze, tego też nie wiem, czy ma wpływ na ilość na przykład, no chociażby taka rzecz, że trawę możemy, prawda, przejechać tą taką, jak to się nazywa, Boże, nie zgrabiarką, tylko dajcie mi chwilę, to są przetrząsacze, o właśnie. Możemy przejechać przetrząsaczem i wtedy z tej trawy, ta trawa zamieni się na siano. To też w ogóle było dla mnie na początek ciekawe, nie wiedziałem, dlaczego moja prasa nie owija, a ja po prostu całą trawę, którą kosiłem, zawsze przetrząsałem. I dopiero później tutaj w grze instrukcji doczytałem, że beluje się na kiszonkę trawy, a nie siano. Ale o co mi chodziło teraz, to że mamy też ten aspekt, że czy trawa, na przykład ta ilość trawy po przemienieniu na siano jest identyczna, tak? Czyli czy siana jest tyle samo co z ściętej trawy? Tak samo jak mnie interesuje to, czy jeżeli użyję sieczkarni, oj, nie opuściłem jej, czy jeżeli użyję sieczkarni do koszenia trawy, bo tam jak widzicie, ta moja sieczkarnia jest przygotowana już na taki manewr, czy tej trawy jest też tyle samo. Mówię, to już będzie dużo krótszy test, bo z tego eksperymentu dowiemy się tak naprawdę, której trawy jest najwięcej. Wtedy po prostu samą sieczkarnią to już można Sprawdzić to po prostu na tym największym, czy tam na tym najlepszym wyniku tego eksperymentu. No i poza tą z cięciem trawy, bo to, co ma teraz na sieczkarnię, to umożliwia cięcie bezpośrednio i zbieranie tej sieczki, a obok stoi taki podbierak, który analogicznie do przyczepy samozbierającej jest w stanie z takiego wałka po prostu zebrać tą sieczkę w sieczkarni. Osobiście nie do końca wiem, dlaczego miałbym coś takiego robić, bo trawę też przecież mogę wysypać do silosu. To też w sumie byłby ciekawy eksperyment. Czy zmienia się tam ilość tych plew w silosie, w zależności od tego, czy przywożę tą trawę przyczepą samozbierającą, czy też przyczepą odpiętą, czy też którą jechałem przed chwilą obok tej sieczkarni. Ciekawe. Także tak jak widzicie, takich pytań, które przynajmniej ja mam, jest jeszcze troszeczkę w tym farmingu. Oczywiście chętnie zachęcam was do tego, żebyście w komentarzach pisali, co Was interesuje. Albo może podeślijcie mi jakiś pomysł na film eksperymentalny, który Was by interesował. Albo być może ja w moich eksperymentach robię coś nie tak, ale też dajcie po prostu mi znać. Jak widzicie, mówię specjalną mapę tutaj Felsbrunn. Felsbrunn, dlatego mówię o Ravenport. Tak jak mówiłem w gameplayu, Ravenport znam, a Felsbrunn jest dla mnie jednak nowy. Tą mapę totalnie przebudowałem. Jak widzicie też w górnym prawym rogu szczytowałem pieniądze wręcz na nieskończoność, bo tu nie chodzi o jakiś rozwój, po prostu granie, tylko tak naprawdę takie czysto matematyczno-eksperymentalne sprawdzenie tego, jak ta gra działa. Po prostu. Ile czego mamy, skąd, jak. No bo tak naprawdę mówię, ten odcinek już zaraz dobiegnie końca, ale w kolejnym odcinku zrobię takie podsumowanie tego całego eksperymentu. Małe zestawienie i dzięki temu dowiemy się tak naprawdę, jak tutaj w farmingu uprawiać trawę. No, trawa chyba sama z siebie nie jest taką typową uprawą, chociaż pewnie jest. No ale po prostu jak obchodzić się z trawą, żeby mieć ten maksymalny zysk jednak na koniec. No bo nie oszukujmy się, jeżeli gramy tak bez cheatowania, czyli bez dawania sobie pieniędzy, że chcemy dojść do tego do wszystkiego sami w farmingu, to jednak trzeba troszeczkę tutaj tej ekonomii poznać.
No dobrze, czyli dzisiaj kończymy odcinek na prasowaniu. Jak Wam mówiłem, tutaj właśnie stoi ta sieczkarnia. I to jest tak, ten tutaj header to jest tak naprawdę kosiarka, która kosi bezpośrednio. Z tego co wiem, to można i także używać do zboża. Tutaj mamy taki fajny, śmieszny nawet mały header, który jest niczym innym tak naprawdę jak podbierakiem. No bo w tych przyczepach samozbierających mamy z przodu te podbieraki, tam, które opuszczamy, podnosimy, no i tak naprawdę ten header drugi tej sieczkarni jest niczym innym jak właśnie takim podbierakiem, który nie robi nic więcej. No dobrze, to w tym odcinku udało nam się przygotować wszystko pod kolejny etap. O, widzę, że tutaj malowanie terenu. Cały ten widok jest tylko jeszcze ustawiony na to, co Wam pokazywałem z tymi ilością jakby trawy, którą da się zebrać. Czy tam, zależnie od tego, czy jest zasiane, czy jest to gotowe do zbioru 1 czy 2. No i tak jak mówię, ten numer wszystkie 7 pól jest gotowy teraz tylko i wyłącznie do zebrania całego plonu tymi przyczepami samozbierającymi i w końcu uzyskania wyniku naszego dużego testu. Tym samym dziękuję wszystkim za oglądanie, za uwagę i widzimy się w kolejnym już odcinku z laboratorium z tematem trawa, który podsumuje nasze aktualne badania czy też eksperymenty. Cześć, pa!